Buch, czyli książka.
Cześć, nazywam się Natalia Prüfer, pochodzę z Warszawy, a od niemal od dziesięciu lat mieszkam w Berlinie. Zapraszam Cię na wysłuchanie podcastu Buch, czyli książka. O czym można tu posłuchać? Na przykład o nowościach wydawniczych w Polsce, które powstały oryginalnie w języku niemieckim, a także o książkach, których główną tematyką są Niemcy, czy o współczesnej literaturze niemieckojęzycznej. Opowiem o ciekawych nurtach, autorach, autorkach, o książkach, które można przeczytać tylko w języku niemieckim. Dlaczego zdecydowałam się na ten podcast? Jest kilka powodów. Uwielbiam czytać, jeszcze bardziej lubię mówić o książkach. Zawsze chciałam pracować w radiu. Nie no, moment. Od pewnego czasu prowadzę bloga na Instagramie i zauważyłam, że nie jestem sama. Zgłasza się do mnie wręcz coraz więcej osób, które pytają o wskazówki dotyczące niemieckich autorów i autorek. Współpracuję z różnymi polskimi wydawnictwami jako recenzentka wewnętrzna. Publikuję swoje teksty i recenzje na różnych portalach i w czasopismach. Z wykształcenia jestem teatrolożką, krytyczką sztuki. Studiuję podyplomowo dziennikarstwo, więc spodziewajcie się u mnie raczej rzetelnych treści. Jest jeszcze kilka powodów, dla których to robię. Moim zdaniem poprzez literaturę poznajemy nie tylko obcy język, ale i kraj, ich mieszkańców, kulturę, mentalność. Umówmy się, polsko-niemieckie relacje są wciąż zdominowane historycznymi, politycznymi, niedobrymi wydarzeniami, więc może czas poprzez wymianę kulturalną to zacząć trochę powoli zmieniać. I to jest moje motto już od dziesięciu lat. Buch, czyli książka, to także dyskusyjny klub online przeznaczony dla osób, które lubią czytać literaturę niemieckojęzyczną, również tą po polsku, tłumaczoną na język polski. Pierwsza edycja odbyła się w ubiegłym roku i zaowocowała przeciekawymi rozmowami z czytelnikami, dyskusjami. I ten pod- podcast powstał również po to, żeby dalej móc rozmawiać o książkach. Jest jeszcze jeden powód ważny. Uczycie się może języka niemieckiego? No właśnie, czytanie w obcym języku bardzo wspiera naukę. No to co, chyba zaczynamy. Cieszę się, że tu jesteście i jak macie jakiekolwiek pytania, propozycje, sugestie dotyczące książek niemieckojęzycznych, autorów lub autorek, po polsku lub po niemiecku, to po prostu do mnie piszcie. Buch, czyli książka małpa gmail kropka com. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.